To jesteśmy na przełęcz Kołowrót. Szyndzielnia schronisko, tam idziemy. 40 minut na Klimczok, godzina 25. Czyli szlakiem żółtym tu musimy podążać. Żółtym. Czyli tu w prawo na to wychodzi, bo zielony skręca tu, a my idziemy. Aha. Okej. Ale patrz, kurczę, na dole tak ładnie było, a tutaj mgła. Czy tam nawet chmury, już bym powiedział. No ale jest elegancko. Czekaj, jeszcze szybki rzut na mapę. Tak, my idziemy żółtym. No dobra.
No i znów wyszliśmy na czystą powierzchnię, a w dole chmurki. Super to wygląda. Zobacz, takie oddzielone praktycznie w pionie.
Ogromne. Ale to jakby jedna strona.
Tak.
Lewa.
Mhm.
A prawa już nie.
Tak. No fajnie to wygląda. Tak jakby jakaś taka kurtyna tutaj była dymowa i nie puszcza tej mgły na tą stronę. Świetne. My sobie właśnie doszliśmy do schroniska. Ej, to bogate schronisko, popatrz, nawet węgiel mają. To bogate schronisko.
Czekaj. No właśnie nie wiem, czy to nie jest zamknięte.
Że całkiem zamknięte.
Że całkiem zamknięte. A zobaczymy z drugiej strony. Może otwarte. Ale nie wiem, czy by było. Nawet nie wiem, gdzie tu się wchodzi.
Mhm.
Cześć.
Cześć. Dobra. To stawaj pod Klimczokiem.
Dawaj to z Klimczokiem, dobra?
Dobra. Duma rozpiera. Cyk. Elegancko.
Ja rozpieram.
Szczyt zdobyty. Jeszcze ja. Okej.
Już, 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 już.
Mhm.
To mnie tu coś nie włazi.
Czarnym szlakiem w stronę przełęczy pod Klimczokiem, czyli prawdopodobnie tu.
Nie, to tam.
Nie, czarny szlak jest tutaj, pokazuje, że tutaj będziemy szli.
Iwonka coś się tam żali na męża, <laughs> wiesz?
Co ty mówisz?
Że ona wstaje i mu mówi, że gnój w mieszkaniu. Nie doczytała, bo cała litera.
A jest. Te chłopy normalnie, to ja nie wiem. To skaranie boskie z nimi.
Nie, nie sprząta przynajmniej.
Nie sprząta.
Nie sprząta przynajmniej.
To fleja jaka, no. O tak, elegancko.
Daj, to ci też zrobię.
Ja też poproszę. Się rozsiądę. O. Czekaj, berło wezmę w rękę. Dobra. Jasne?
Tak, oczywiście. W pionie, w poziomie?
Tak i tak można potem.
Dobrze. O Jezu, zrobiło się.
O już! <laughs> Falstart, falstart, to się wytnie.
Bo ja nawet nic tu nie dotknęłam, a już się zrobiło.
A widzisz? Zrób jeszcze z jedno, żeby tak na wszelki wypadek było z czego wyciąć.
Dobra.
No tak. Ile mamy do schroniska? A, 500 metrów. Blisko, no. A co to za labirynt? O! A ty to swoje śmieci weź ze sobą. No. Tanzania, Serengeti, Machu Picchu, Dąbki, Jutkowo.
Takie coś tutaj.
No. A, jest tego tutaj. Śnieżnik. Właśnie na Śnieżniku byłem. A nawet kompas.
O, włożył ktoś tutaj pracy w to. Nie?
No. No proszę. Czekaj, tam coś jeszcze jest. O! Morskie oko takie małe. Tak beskidzkie. Klimczok, ławeczka. Kapliczka. Czekaj, jeszcze tam byliśmy, tu jeszcze przy tej tabliczce chyba nie byliśmy.
Nie, to już dookoła.
Tak. Czekaj, jeszcze tutaj. O kurde. Soszów. No proszę. Ile stopni? 5 stopni jest.
Mm.
Lubań. Na Lubaniu też byłem. Byłaś na Lubaniu?
Mhm.
No fajne. A ciekawe, czy jest przypinka Odkryj Beskid Wyspowy. <laughs>
Beskid Rzeczpolita. <laughs>
Tak.
Na Soszowie nie byłam na przykład.
Na Soszowie nie byłaś? Możemy się tam przejechać kiedyś.
No, na Soszowie nie byłam. Bo tutaj właśnie Wielka Rycerzowa byłam.
Mhm.
Police też byłam.
O, przysłop miętusi.
Tutaj przy tych stawach rohackich też nie byłam. To jest Słowacja czy nie? To Stawy Rohackie?
Co to?
To jest po słowackiej stronie czy naszej?
To chyba po słowackiej, tak mi się wydaje.
No tak mi się też tak wydaje,
Tak mi się wydaje. Nie jestem pewien na 100%, ale
ale też tak mi coś to świta, że to po słowackiej.
tutaj chyba powinniśmy iść tam.
Tam, no.
Tak. Małe podsumowanie posiłku w schronisku na Klimczoku. Placuszki zjedzone, bardzo pyszne. Ale jedna rzecz daje zastanowienie. Nie wiem, czemu podawane rzeczy, które się je na miejscu tak naprawdę, podawane są w plastikowych, papierowych, tekturowych pojemnikach jednorazowych. No, przy takim obłożeniu jak dzisiaj to jest dobrych kilkadziesiąt worków śmieci. Prawdopodobnie, takie moje przemyślenie, koszty energii, koszty utrzymania zmywarki, może to jest to, bo jednak tych talerzy pomyć w ciągu dnia, no to troszkę tego prądu idzie. A jednorazówki wyrzucamy, tak, i generujemy tony śmieci. Możliwe, że nasz kochany Polski Ład dąży ku temu, żebyśmy Polskę całą zaśmiecali. To tyle na razie, hej.